Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku filmów z serii Twój jednoślad zanim zepsujesz. Chciałem dzisiaj przedstawić, jak prawidłowo powinno się zalać i sformatować akumulator do motocykla. Dlaczego postanowiłem taki film pokazać? Ponieważ każdy z użytkowników robi zasadniczy błąd. Dzisiaj będziemy prezentować akurat przy pomocy akumulatora firmy 4Ride. Bardzo dobre akumulatory, w miarę tanie. <clears throat> Więc tak, zacznijmy od tego. Podstawowy błąd, który ludzie robią podczas takich, że tak powiem, formatowania akumulatora, jest to, że po wlaniu elektrolitu, który tutaj mamy widoczny na filmie, w opakowaniu ładnie zapakowanym, nalewają elektrolit, korkują akumulator, wrzucają do motocykla i rozpoczyna się jazda. Nic bardziej błędnego. Nie powinno się w żadnym wypadku zrobić takich rzeczy. Prawidłową sprawą jest to, żeby akumulator, jeśli już przygotujemy, zalejemy go elektrolitem. Trzeba otworzyć zabezpieczenie. Otwieramy sobie tutaj nasz elektrolit, który mamy dostarczony. Zalewamy akumulator. Elektrolit jest na miarę, więc na pewno nam się nic więcej nie wyleje. Żeby przyspieszyć sobie cały proces, producent powinien nam tutaj dać taką igiełkę do przekłucia tych zbiorniczków, ale widzę, że producent o tym nie pomyślał w tym akumulatorze, więc zrobimy to sami. Więc dziurawimy sobie tutaj leciutko. Przepraszam, że tak robię to bardzo brutalnie, ale <laughs> chcę to Wam zaprezentować. Elektrolit, jak widzicie, uzupełnia się nam. I po nalaniu elektrolitu ściągamy sobie ten zbiornik. Oczywiście z zachowaniem wszelkich, że tak powiem, zasad BHP i ostrożności. Jest to kwas elektrolit, który może poparzyć, trzeba uważać. Także tu się przelało, widzę, że producent przegiął z wartością tego elektrolitu. Dobrze, co dalej? Po wyciągnięciu tego zbiornika czekamy do momentu, aż akumulator nam ostygnie. Ja za chwileczkę w następnym wejściu pokażę, do jakiej temperatury rozgrzewa się akumulator, jak rozpocznie się reakcja chemiczna z ołowiem. Więc w następnym wejściu wszystko wytłumaczę dalej.
Akumulator mamy już zalany. Już teraz czuć powolutku, że zaszła tutaj już reakcja chemiczna. Zmierzymy teraz sobie termometrem cyfrowym pana podczerwień, do jakiej temperatury dochodzi tutaj. O, już mamy 23 stopnie. Z lewej strony też zaczyna się to grzać, także nie należałoby korkować tego akumulatora od razu. Wiadomo, są tam odpowiednie wentyle, odpowietrzniki, gdzie te wszystkie opary z akumulatora nam tutaj uchodzą, ale lepiej jest zrobić to zdecydowanie na otwartym akumulatorze. Ta cela tutaj lewa z lewej strony bardziej się nagrzewa. Pokażę może to tutaj, że mamy 26 stopni, więc prawie za chwilę 30 stopni, szczytowa temperatura 26 i tak, żeby tutaj nam pokazał, 26,6. Mamy tutaj zapamiętaną najwyższą temperaturę. Więc jeśli będziemy ładowali, musimy poczekać niestety, aż ten akumulator nam ostygnie. Jeśli ostygnie i będzie zimny, wtedy możemy śmiało podpiąć go pod prostownik. Prostownik mam na myśli, mówiąc o ładowarce, która jest przeznaczona wyłącznie do takich akumulatorów. Ja używam w swojej firmie ładowarki mikroprocesorowej uniwersalnej firmy WM, której opis dokładny i prezentację możecie zobaczyć na filmie, na moim film, w kanale, na moim filmie, który wcześniej już kiedyś publikowałem. Także czekamy zatem, aż stygnie akumulator, a potem przystąpimy do ładowania akumulatora. Akumulator już nam wystygł, możemy przystąpić do ładowania. Ale zanim przystąpimy do podłączenia go pod ładowarkę, chciałem pokazać jedną rzecz, która jest bardzo mylna, ponieważ akumulator po zalaniu od razu generuje nam napięcie. Generuje nam napięcie na poziomie 12 V i 33 setnych V, dziesiętnych V. Także jak widzimy, akumulator napięcie ma, ale nie jest naładowany. Zaraz podepniemy ładowarkę i sprawdzimy, jak wygląda sprawa z naładowaniem akumulatora. Można by myśleć, że ten akumulator jest już gotowy do użycia, ponieważ jest 12 V, ponad napięcie tego akumulatora jest dobre, ale tak jak mówię, jest to mylne, ponieważ akumulator nie jest naładowany. Teraz podpinamy ładowarkę i pokażę od razu, że mimo wszystko, że ten akumulator nie jest do końca naładowany. Już momencik. Ogarniemy się tutaj z kabelkami. Tutaj ładowarkę postawię, żeby było ładnie widać. Oczywiście ta ładowarka ma zabezpieczenie przeciwzwarciowe i odwrotność biegunów, więc na pewno nie naładujemy go w ten sposób, ani nie przeładujemy. Ładowarka sygnalizuje, że jest coś nie tak. Jeśli zetkniemy styki, też jest sygnalizacja, że coś jest nie tak z ładowarką. Czerwony do plusowego bieguna, czarny do minusowego. Uruchamiamy ładowarkę na tryb ładowania akumulatorów motocyklowych. Jak widzimy, na początku wyskakuje nam coś takiego jak serwis.
Spróbujemy to zresetować, żeby po prostu sobie włączyć ponownie. Jest serwis. Za chwileczkę nam przeskoczy na ładowanie akumulatora, a potem po naładowaniu następna dioda nam się zapali, która powie nam, że akumulator jest naładowany. To w następnym. Jak już widzimy, ładowarka przełączyła się już w tryb ładowania. Tu spróbuję to pokazać, żeby to było. O, jest zielona dioda, która nam sygnalizuje ładowanie akumulatora. No i po naładowaniu przełączy się na pozycję, która nam tutaj powie, że ten akumulator jest naładowany do pełna. Może to potrwać od 2 do 5-6 godzin, także dlaczego tak długo? Ładowarka ładuje małym prądem o napięciu 14 V. Zaraz to postaram się pokazać. Napięcie około 14 V, bo takie powinno być znamionowe napięcie ładowania. O. 13,5 V jest napięcie ładowania tej ładowarki w impulsach do 14, także po naładowaniu akumulatora do pełna ładowarka się wyłączy i mamy sygnał, że akumulator jest naładowany. Jeśli akumulator zostanie naładowany, musimy niestety poczekać znowu, aż on ostygnie, bo podczas ładowania on też troszeczkę może się nagrzać. Po wystygnięciu tego akumulatora dopiero korkujemy ten akumulator tutaj taśmą z korkami odpowiednią, która jest z napisem nie otwierać, do not open, bo nic nie należy z nim robić, dlatego nazwa bezobsługowy. Więc nie otwieramy po jakimś czasie takiego akumulatora, aby sprawdzić poziom elektrolitu i dolewania wody destylowanej, bo tego nie powinno się robić w ogóle w tych akumulatorach, więc jest to niezalecane. To by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie pod filmem, komentarze. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania. Uprzejmie dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnych filmów.